Cześć widzowie, z tej strony NrGeek. Dzisiaj sobie zrobimy coś nowego. Obejrzymy sobie filmiki przez, wysłane przez was i zobaczymy, co za gówno wysyłacie. Śmieszne, nieśmieszne, no i takie tam pierdoły. No to co, zaczniemy może od pierwszego filmiku. Sprawdźmy sobie, co tutaj mi na maila wysłaliście. No, jak widać klasycznie, dzwoneczek, kurwa, z G T A Vice City, jak się jeździło lodziarnią. No, no super, super, kurwa, filmik wysłałeś normalnie. Na galerę wypierdalaj, <laughs> na galerę normalnie wypierdalaj, gościu. Lecimy z następnym filmikiem. No, nie za bardzo mi się to podobało, ale melodia fajna nawet. O, tutaj mamy, o, skąd macie mój filmik w ogóle? A to on jechał z przodu. <laughs> On z przodu jechał, no niestety, no. To mój kolega wyszedł oczywiście, bo ja tam z boku siedziałem przy, kier przy kierowcy, ale normalnie w lusterko mu rozkurwił. Potem ziomkowi podziękowałem, bo ja śpieszyłem się do sklepu i akurat podwiózł mnie. A to, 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 słuchaj, to mi na maila wyślij jeszcze, jak potem w pierdol dostałeś. No, dobra, lecimy następny filmik. Ale żeś tutaj wyklinał, ja pierdolę. Na galerę wypierdalaj. Następny filmik. Co my tutaj mamy? Sprawdzam na mailu. A, o Boże, co za gówno. Dobra, włączam. O, mój kolega Tiger.
Bo aż kurwa wstyd zrobiłeś.
Ostatnio jak do, na mile szedł do śmietnika, to normalnie z jakimiś śmieciami szedł, kurwa, i nie wiem co on chyba do kleszcza i rapować chyba szedł, kurwa, debil.
Sam sobie zrobiłeś wstyd. I co? I kto jest teraz górą? Ty? Czy ja znowu? Ja jestem górą teraz.
Ale już chłop nie żyje niestety, no i może i dobrze, kurwa, kobra się nie męczy z tym fajfusem jebanym.
Frajerze, kurwoniu pierdolony. Robospad pierdolony. No i co?
Dobra, zamknij ryj, Tiger. Sprawdzam następne maile, co my tu mamy. Już był Tiger, już była lodziarnia. Dobra. O, ja mam coś lepszego tu do pokazania. Zanim włączę filmik od widza, to ja wam pokażę z poprzedniej sytuacji gościu, który wyszedł. To ja do komendanta zadzwoniłem i kurwa zobaczcie sytuację, co się z chłopem stało. Młodzi to kurwa ja rządzę, a nie jakiś fajfus, kurwa. Ja rządzę, kurwa, patrzę na to. Patrzcie, komendant łódzki załatwił to tak. O, tyle z niego zostało, kurwa. Wyklinał, wyklinał i tyle się stało z niego. Po co mu to było?
I po co ci to, kolego, było, kurwa? No. A, tu Majera Sewodolskiego porywają, kurwa, kosmici. <laughs> Ja chyba jego coś, kurwa, dawno porwali, już jak żył. O, tutaj coś skacze. Dzięki, kolego, z maila, który mi to wysłałeś. Bardzo fajne. Jakiś taki dziwne. Smalec do mordy. I na galerę niech wypierdala. Skurwysyn jebany. Kebab. Se w dupę niech go wsadzi, jak chce. Jakieś gówno. Dobra, kurwa, głowę ryje. Same tu kurwa dalej mamy. Ja pierdolę. O, dobra, to włączmy, zobaczmy.
Halo?
O, C J.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
C J.
Dzwonię z firmy Netia. Proszę mi powiedzieć, pan jest właścicielem telefonu?
<laughs> Kurwa mać.
E, ja nie mam telefonu.
Halo, dzień dobry. Rozmowa telefoniczna chuja z butem.
Ale czy pan jest właścicielem tego telefonu stacjonarnego, mam pytanie.
Ale proszę pana, ja nie mam telefonu stacjonarnego.
<laughs> Kurwa. <laughs> Dobre.
Aha, a to gdzie ja się przychodziłem, jeśli można wiedzieć?
Proszę pana, pan się dodzwonił no, na numer czternaście sześć dwa dwa trzy dziewięć siedemdziesiąt.
Seplenie jak ja czasami. Dobra, policzyłeś, wypierdalaj na galerę.
Tak, rozumiem. A, jeśli można wiedzieć,
O, Major G T A San Andreas. Tego jeszcze nie widziałem. O, fajnie zrobione nawet. Rower kradnie, jak murzyn na początku. C J. Dawaj, zapierdalaj. O. Szkolna edition. Kurwa mać. Ale mają pomysły skurwolce. No nic, zobaczymy sobie to. O, siądę nitro. Na Ganton. Wozi, kurwa. Bo mi się powodzi. Pierwsza misja. Patrzący kono, faza po nitro. I niech wypierdala potem na galerę. Potem jest misja na galerze. Odbiera komórkę na galerę, będzie wypierdalał. Dobra. O Jezu, co to za gówno? Nie, nie, tego nie wyłączę, bo to, to, to kurwa, to, to tego się nie słucha, to, to nie katuje się uszu, bo to jak słucha się takiego czegoś, to będzie chuja w uszach. Dobra, dalej lecimy. O, mój ulubiony kucharz, nieraz go oglądam.
Patelnia ląduje smalec.
Co on tutaj będzie dzisiaj gotować? Zobaczymy. Co on będzie robić? Dodaje, dodaje smalec, jak widzimy.
Dużo tego smalcu.
Dobra. Jaki będzie następny proces? Pokaż mi, co ty robisz z tego smalcu? Jak on miał, on miał ten. Krzysztof, Krzysztof, nie, Strzelczyk on miał? Tomasz Strzelczyk, nie Krzysztof. Krzysztof to ja się nazywam, no wiadomo. Jezu, ile tego smalcu dajesz? Uspokój się, człowieku. Jezus, ile smalcu daje. Jeszcze mu mało? To ja nie widziałem, że z niego taki prosiak jest, że on tyle smalcu daje. Kurwa, człowieku, zlituj ty się, ty. O jaki w ogóle wariat. Ile on ile smalcu daje. On się zasmalczy tutaj, ja pierdzielę. No dobra, poczekamy sobie, aż do końca smalcu da. I zobaczymy, co dalej.
Jeszcze tego smalcu daje. Nie, się zatłucze, no, no zatłucze się, no to nawet świniakowi się tyle nie daje smalcu, kurwa. O Jezus. Matko Boska, no daje smalcu. No Marialce muszę to pokazać, bo to normalnie nie wierzę w to, że można tyle smalcu dawać. Ile smalcu. <laughs> Ja pierdzielę, ile smalcu. Nienormalny gościu. Skończy dawać ten smalec? Myślałem, że to będzie coś robił, smażył. On cały czas tylko smalec daje, kurwa. Może na galerę niech wypierdala, będzie dawać tym, co wiosłują w smalcu, kurwa. Nie będą mieli energii. Jezus, ile smalcu. O, chyba... O, do, do.
Praktycznie tak, żeby kurczak pływał.
Kurwa, kurczak, Jezus, dobra. Jak to ma pływać kurczak, to nie mam pytań. Na galerę, następny film. E, co my tu mamy? O, Half-Life. Half-Life zawsze spoko, pewnie reklama jakaś od wujka Gabena. Pewnie wydał nową reklamę Half-Life'a trzy. Ciekawe, co tu się stanie. Ticker zbiera jakieś gówno, daje w tych mobilnych gierkach. No, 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 fajne, fajne nawet. Zagrałbym sobie w coś takiego. No, jak ominął, widzicie? Cheaty użył. Udało mu się przejść. Nie dowierzania. No i mamy finish. Dupą pobuja, to niech wypierdala na galerę. Dobra, następny filmik. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy w tym mailu. O, takie coś. O, w Ukrainie zioło pali, kurwa. Dusi się oparami, patrzcie. O ja, nie, no nie mogę, no. Skąd wy ludzie takie rzeczy bierzecie, naprawdę? O, ale się dusi tam. Ma, ma, Maryśka była palona, Maria, Mortadi, Mortadila, jakieś inaczej są jeszcze określenia, ale ja tam nie pamiętam już, bo to stare czasy były, jak ja paliłem Maryśkę nałogową. I w sumie to wszystko, co mi wysłaliście, widzowie. Będą jeszcze odcinki kiedy indziej. Także z tej strony NrGeek. Trzymajcie się. Cześć.